Beata i Tomasz, oboje po 40, odkryli miłość w miejscu, gdzie się tego zupełnie nie spodziewali – na parkiecie. Spotkali się dzięki platformie MyDwoje, gdzie oboje zapisali się, poszukując bratniej duszy. Ich pierwsze spotkanie odbyło się na lekcji tańca, gdzie oboje poczuli, że między nimi iskrzy coś więcej niż tylko wspólna pasja do rytmu. Początkowe niezręczności szybko ustąpiły miejsca uśmiechom i delikatnym spojrzeniom. Tomasz, niegdyś sceptyczny wobec internetowych randek, teraz z entuzjazmem opowiadał o każdym spotkaniu z Beatą swoim przyjaciołom. Dla Beaty, która długo wątpiła w możliwość odnalezienia miłości po 40, każde spotkanie było jak nowy rozdział w jej życiu. Wspólne chwile na parkiecie przerodziły się w długie rozmowy i romantyczne kolacje. Obecnie Beata i Tomasz planują wspólną przyszłość, dziękując losowi za niespodziewane spotkanie, które okazało się być początkiem czegoś pięknego. Jeśli chcesz być świadkiem podobnych historii, śledź nasz kanał i zostaw komentarz, dzieląc się swoimi doświadczeniami. Kliknij w link do MyDwoje i znajdź swoją miłość już dziś.